Now you're going to die.
No dobra, cześć, witam was bardzo serdecznie już w naszym drugim odcinku, przepraszam bardzo, w czwartym odcinku naszej pogrywanki w BF-a. No więc tak, pierwsza zmiana, na pewno mikrofon, tak. Dzisiaj pogramy niestety na mapce non-premium, bo coś mi się dzieje właśnie z premiumem i niestety będę musiał zakupić nową wersję do BF-a. Nie wiem czemu, coś mi się po prostu dzieje. Zakupiłem polskiego Battlefielda. Tak więc myślę, że i wam, i mi się będzie o wiele, wiele lepiej grało. Tak więc premium jest tak, tu tak widzicie, może nie widzicie, ma kamuflaż BM240B. Trochę już tutaj, no chwilę, dosłownie chwilę sobie tutaj pograłem. Coś już tutaj, jakieś tam punkty mam. Na szabrowniku bardzo dobrze idą punkty, dlatego też będę tam dość często grał. Trzeba to uważać, bo naprawdę granaty latają niesamowicie. Więc myślę, że tutaj więc trzeba dość uważać na to takie. O, ja się tam nie mieszam. Dobra, ciśniemy. Dlaczego M9? Bardzo mi się podoba, nie wiem czemu, jest dość szybkostrzelny. Dlatego lubię nim grać. Ale widzę, że zbyt dobrze mi to nie idzie. Aj, aj, aj. Shotgun? Tak, shotgun. A, no dobra. Dzisiaj sobie trochę porozmawiamy o następnej mapce, na której będę grał.
Materiały teraz będą się pojawiały, no myślę, że w liczbie jeden dziennie to będzie wystarczająco, gdyż i ponieważ skończyły mi się ferie, nie mam już tyle czasu co wcześniej, więc myślę, że te filmiki będą się pojawiały raz na dzień. Będę się starał także zaprezentować Wam grę Crysis 3 Multiplayer Open Beta się pojawił. A więc to na pewno się też pojawi na moim kanale. I tak naprawdę chyba już niedługo. Bo what the hell? Nie wiem, czy wy to też widzieliście. O, ciśniemy. O. Chyba widziałem trupa. No bo już ślepy jestem. Proszę. No, wy to widzieliście? Od razu jak wyszedł, to od razu. Tutaj jest ich bardzo dużo. <clears throat> Więc skąd? Ale teraz tak postanowiłem trochę pograć sobie wsparciem. <clears throat> Już dość dawno nie grałem. I dlatego będę teraz trochę pociskał wsparciem. Już powiedz. Tak, tylko wyjdź, tylko wyjdź. Tylko o to cię proszę. Dobra. <clears throat> Jakoś uciekliśmy. Aha, miałem rozmawiać o następnej mapce. Będę teraz dość dużo starał się grać na szabrowniku, ponieważ bardzo dużo doświadczenia tam idzie, a nie wiem, czy nie będę chciał kupić drugiego premiuma. Nie wiem, może wy mi podpowiecie, jeśli będę kupował nową podstawową wersję, czy będę musiał kupować premiuma. Powiedzcie mi to tylko tak orientacyjnie, ponieważ muszę wiedzieć, czy muszę się przygotować na taki wyższy wydatek, czy po prostu powiedzcie mi mniej więcej, ile by mnie kosztowała wymiana takiego czegoś.
Byłbym bardzo wdzięczny za to, jeśli byście dla mnie to zrobili. To jest oczy dookoła głowy, nie? Dobra, to jest nieszczęście już. Ło! No, oczy dookoła głowy. Jak zawsze coś muszę zrobić. Szabrownik. Bardzo dużo doświadczenia. Powiedzcie mi tylko, czy będę musiał się szykować na jakiś większy wydatek. Chodzi mi tylko o to. Muszę być przygotowany na to. No fuck. Dobra, zostałem to bez komentarza. To też było trochę dziwne, ale mniejsza z tym. Więc naprawdę proszę was, jeśli spośród tych 11 widzów jest ktoś, kto wie mniej więcej, jakby to się potoczyło, to naprawdę bardzo bym prosił o to. Wiecie co, się chyba tutaj... Sorry, że kampię, ale ten wynik mnie jakoś nie zadowala. 16 na 8, 16 killów, 8 deadów, więc sorry. Ojej. What the hell? Z takiego gości z shotguna? Dobra, się tam nie kłócę, no. 16 na 9 już. O Boże, nie ma żadnego punktu. Trzeba w końcu naszym snajperem. Teraz walczę bardzo kuszę, bo już mam wygrane dwie rundy z trzech na szabrowniku. Więc tak naprawdę walczę o to, żeby... What the... Jezu, obsrany jestem jak Mikołaj po gwiazdce. Tak więc słuchaj. Może po prostu tego nie było. Dobra.
Będę miał też zamiar, zapowiem wam też, że będę grał z moim bardzo dobrym kolegą, Emlako. Nie prowadzi on działalności na YouTube, więc raczej <laughs> nie będziecie mogli zobaczyć z jego perspektywy grania. Dobra, ciśniemy tutaj. No dobra, ile to mamy? 17 na 9. Nie zadowala mnie to zbytnio, ale... Dobra, już trochę tam ta rundka się robi przyzwoita. Wow, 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 wow. To był błąd, to był błąd, to był bardzo duży błąd. Ło, ładnie ich pocisnęli. Nie, nie będę chyba zmieniał dostawy. Dobra, tutaj sobie walniemy znacznik. I ciśniemy. Nie wiem, ile to będzie trwało. Postaram się zrobić to jak najdłuższe, abyście mieli co oglądać. O, dobra, może dam, żeby tak. Łódź, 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 wraca, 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 dobra. Jest dużo. Sorry, że kampię, ale snajperem szczerze nie mam co chodzić na, że tak powiem, większe akcje. Dobra. To mi się podoba. Ładnie, o, nice. Nawet fajne śmieszne. Czy pękło, amunicja. A, myślałem, że pójdzie double. Wow, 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 wow. O Chryste. Trochę ich tam było, nie powiem, że mało. Ale już to szczerze mówiąc, mało interesuje. Nice, o tym chodziło. Trochę tutaj pociśniemy z podładowarki.
Внимание, цель была нейтрализована.
To trzeba teraz, no właśnie, właśnie, właśnie. Niech was... No.
What the... Przeładowywał to, czy ja mam jakieś zwidy? A dobra. Dobra, O kurde, no. Patrzcie, no nie mogę dorwać dziada. Czekam tylko do PDWR-ki na powiększony magazynek, to wtedy będę się nie mogę. Dobra, granat rzuciłem, to się liczy. Dobra, proszę cię, weź do... Ucieka. O, serdeczna apteczka i serdeczny niedźwiedź. O, to więc... Zobaczmy, co możemy. CKC takiego sobie kolimatorowy 7, 4. Dobra, kolimatorowy, żeby już się tam nie pierniczyć. CKC. Ja ogólnie bardzo lubię tą broń. Co prawda jest półautomatyczna, ale bierze chyba, podejrzewam, na 3 albo 4 strzały. Więc to jest taka dość przyzwoita liczba, jeśli chodzi o... No, widzicie, nie? Wow, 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 dwóch na raz, to ja nie ogarnę już. Jako snajper zawsze używam broni z tłumikiem, bo raz, że nie chcę, żeby mnie usłyszeli, a dwa, jest to trochę bardziej poręczniejsze niż staranie się i jak na pierwszym lepszym, że tak powiem, wyjściu od razu jesteś usłyszany. Dobra, git. Ładnie nam idzie. No nie powiem, że brzydko ich ciśniemy, ale będziecie musieli poczekać do następnego odcinka. Ja jestem Mike i dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Dzięki, cześć i na razie.